Czy kiedykolwiek przeglądaliście piękne zdjęcia idealnych ogródków warzywnych i myśleliście, to na pewno nie dla mnie? Wydaje się, że aby mieć dobre plony, trzeba urodzić się z łopatą w ręku i znać sekretne zaklęcia na szkodniki. A co, jeśli powiem wam, że istnieją warzywa, które wybaczają błędy? Warzywa, które rosną niemal same i wymagają minimum waszej uwagi. Dziś stworzymy listę top dziesięć właśnie takich roślin. Zostańcie z nami, a do końca tego wideo zrozumiecie, że wasze pierwsze lub kolejne zbiory będą nie tylko smaczne, ale i zaskakująco łatwe w uprawie. Głównym błędem wielu początkujących ogrodników jest wybór zbyt kapryśnych roślin. Pomidory rzadkich odmian, bakłażany, papryka. Wymagają doświadczenia, stałej troski i mogą łatwo rozczarować. W rezultacie człowiek się zniechęca i traci wszelką chęć do sadzenia czegokolwiek, ale my jesteśmy tu po coś innego. Naszym celem jest uzyskanie gwarantowanych wyników, poświęcając minimum wysiłku i nerwów. Będziemy wybierać nie mistrzów wystaw, a niezawodnych wojowników, którzy nakarmią was świeżymi warzywami prosto z grządki. Ta lista to wasze ubezpieczenie od ogrodniczych porażek. Zaczynamy nasze odliczanie najlepszych warzyw dla początkujących ogrodników. Gotowi dowiedzieć się, kto otwiera naszą listę? Na dziesiątym miejscu uplasował się prawdziwy sprinter ogrodowego świata i ulubieniec wszystkich niecierpliwych ogrodników. Przed państwem jego wysokość zielony groszek. Dlaczego właśnie on? Odpowiedź jest prosta. Groch to niemal natychmiastowa nagroda za wasz trud. Nie każe wam czekać miesiącami w niepewności. To idealny sposób, by szybko poczuć się prawdziwym agronomem i odnieść pierwsze, najsłodsze zwycięstwo. Pamiętacie ten smak z dzieciństwa? Chrupiący, soczysty, słodki strączek, zerwany prosto z krzaka. Żaden mrożony ani konserwowy groszek ze sklepu nigdy się z tym nie równa. A teraz najciekawsze, proces uprawy. Jest dziecinnie prosty, nie potrzebujecie skomplikowanej rozsady ani tańców z deszczem. Wiosną, gdy tylko stopnieje śnieg i ziemia trochę się nagrzeje, wystarczy namoczyć nasiona grochu na kilka godzin w wodzie. Następnie zróbcie w ziemi płytką bruzdę, ułóżcie w niej napęczniałe ziarna grochu i przysypcie ziemią. Podlejcie. I gotowe. Najtrudniejsza część za wami. Jedyne, o co poprosi was groch, to podpora. Bardzo lubi wspinać się w górę, czepiając się swoimi wąsami. Do tego celu nada się każda siatka, stary płot, a nawet kilka patyków z naciągniętą między nimi linką. Obserwowanie jego wzrostu to prawdziwa frajda, a zbieranie plonów zamienia się w pasjonujące zajęcie, zwłaszcza dla dzieci. Tak więc groch to nie tylko jedzenie, to wasz pierwszy pewny krok w świat udanego ogrodnictwa. Kontynuujemy naszą podróż po niezawodnych ogrodowych pewniakach. Pod numerem dziewięć mamy niejedno warzywo, a cały zespół to sałaty liściowe i wszelkiego rodzaju zielenina.
Ich główny sekret i ogromna zaleta dla początkującego ogrodnika to zasada ścinasz, a ono odrasta. Zapomnijcie o skomplikowanym formowaniu zwartych główek, jak w przypadku sałaty lodowej ze sklepu, na które trzeba długo czekać i o które trzeba pieczołowicie dbać. Tutaj wszystko jest o wiele prostsze i przyjemniejsze. Wystarczy, że wyjdziecie na swoją grządkę i oderwiecie lub zetniecie kilka zewnętrznych listków na kolację. A roślina przy tym nie ginie. Dalej rośnie ze środka, nieustannie wypuszczając coraz to nowe liście. To wasz osobisty, niekończący się zielony taśmociąg świeżości. Odmiany takie jak Lolo jak Lolo Rosa, dębolistna, a także zwykły szpinak czy pikantna rukola to idealny wybór. Ich wysiew jest dziecinnie prosty. Nie musicie odmierzać centymetrów między nasionami. Po prostu rozsypcie je na powierzchni wilgotnej grządki. Lekko przysypcie ziemią i podlejcie. Nawet jeśli posiejecie je zbyt gęsto, żaden problem. Będziecie je po prostu przerywać, a młode roślinki trafią prosto do waszej salaterki. Wyobraźcie sobie, jakie to wygodne. Każdego dnia macie pod ręką najświeższą, chrupiącą zieleninę do kanapek, koktajli czy lekkiej sałatki. To nie tylko smaczne i zdrowe, ale też daje niesamowite poczucie samowystarczalności. Dlatego zielenina liściowa to niezawodne i szybkie źródło witamin na waszym stole. A my kontynuujemy nasz warzywny maraton. Na ósmej pozycji naszego rankingu uplasował się prawdziwy rekordzista, król szybkości i pierwsza radość każdego działkowca. To oczywiście rzodkiewka. Tylko pomyślcie, od małego nasionka do soczystego, chrupiącego warzywa w waszej sałatce mijają zaledwie trzy, maksymalnie cztery tygodnie. To po prostu niewiarygodnie szybko, podczas gdy wasze przyszłe pomidory i papryki dopiero nabierają sił w postaci maleńkich siewek, wy już będziecie zajadać się pierwszymi plonami z własnej grządki. To potężny zastrzyk motywacji i wiary w swoje możliwości, zwłaszcza dla początkującego. Proces sadzenia jest banalny i poradzi sobie z nim nawet dziecko. Nie potrzeba żadnych sadzonek ani skomplikowanych manipulacji. Wiosną, gdy tylko gleba stanie się miękka, po prostu zróbcie w grządce płytki rowek, rozsypcie w nim nasiona i przykryjcie cienką warstwą luźnej ziemi. I to cała filozofia. Główny sekret smacznej, niegorzkiej rzodkiewki to regularne podlewanie. Gleba powinna być stale lekko wilgotna. Jeśli rzodkiewka będzie miała wystarczająco wody, wyrośnie soczysta, chrupiąca i umiarkowanie pikantna. A jeśli o niej zapomnicie, może się obrazić i stać twarda. Więc rzodkiewka to nie tylko warzywo, to wasza pierwsza ogrodnicza wygrana, szybka, smaczna i bezwarunkowa. Prawdziwa witaminowa rakieta, która rozpoczyna wasz sezon działkowy.
Cóż, dotarliśmy niemal do połowy naszej listy. Na siódmym miejscu uplasowało się warzywo, które śmiało można nazwać prawdziwym geniuszem efektywności i praktyczności. To dobrze znany wszystkim od dzieciństwa burak. Jaki jest jego główny sekret dla początkującego ogrodnika? Otóż burak daje wam podwójne plony. Tak, tak, dobrze słyszycie. Uprawiając jedną roślinę, otrzymujecie od razu dwa zupełnie różne produkty. Po pierwsze, to oczywiście same soczyste, słodkie korzenie. Staną się bazą dla gęstego barszczu, kolorowego winegretu albo mogą być po prostu zapieczone w piekarniku z ziołami. To niewiarygodnie smaczne. A po drugie, i to jest najciekawsze, otrzymujecie niezwykle wartościową nać. Wielu z niewiedzy po prostu ją wyrzuca. I to duży błąd. Młode liście buraka to w zasadzie gotowy odpowiednik szpinaku czy boćwiny. Można, a nawet trzeba, wykorzystać je w kuchni. Śmiało dodawajcie je do letnich sałatek, zielonych zup albo po prostu lekko podsmażcie z czosnkiem. To prawdziwa skarbnica witamin, którą dostajecie zupełnie za darmo jako przyjemny bonus. Przy tym pielęgnacja buraka jest banalnie prosta. Sadzi się go wiosną, raz przerywa wschody, żeby dać korzeniom miejsce do wzrostu, a potem po prostu podlewa w miarę potrzeby. Nie wymaga stałej uwagi, jest dość odporny na choroby i spokojnie czeka na swoją kolej w ziemi. Więc burak to nie tylko smacznie i zdrowo, ale też bardzo korzystnie. Prawdziwe warzywo tyś te dwa w jednym dla waszego sprytnego ogrodu. Zbliżamy się do półmetka naszej listy, a na szóstym miejscu zagościli prawdziwi kuchenni czarodzieje. Zioła. Koper, pietruszka, kolendra, bazylia. Te rośliny są absolutnie niewymagające. Idealnie pasuje do nich prosta, ale celna fraza: posiej i zapomnij. To nie jest żadna przesada. Gdy raz posadzisz je na swojej działce, wiele z nich będzie rosło rok w rok, rozsiewając się samoistnie niczym szlachetne chwasty. Nie musisz planować ani kreślić schematów, przygotowywać rozsady ani odmierzać milimetrów między roślinami. Po prostu weź paczkę nasion, na przykład kopru, i hojną ręką rozsyp je na dowolnym wolnym skrawku ziemi. Możesz nawet posiać je między grządkami z innymi warzywami. Nie będą z nimi kolidować, a wręcz przeciwnie, swoim intensywnym zapachem mogą nawet odstraszać niektóre szkodniki, ale ich największym atutem jest to, jak błyskawicznie potrafią odmienić każde danie. Wyobraź sobie, gotujesz zwykłe gotowane ziemniaki albo letnią sałatkę. Wychodzisz na zewnątrz, zrywasz kilka gałązek świeżego, aromatycznego kopru lub pietruszki. I twoje proste danie błyskawicznie zamienia się w małe kulinarne arcydzieło. Właśnie te drobne, aromatyczne akcenty tworzą prawdziwą ogrodową magię. To idealny przykład, jak minimalny wysiłek przynosi maksymalną przyjemność i smak.
A my lądujemy w pierwszej piątce, a tutaj czekają na nas dwaj niepozorni, ale absolutnie niezastąpieni bohaterowie każdego ogrodu – cebula i czosnek. Dlaczego właśnie oni? Bo to twoje ubezpieczenie od niepowodzeń. One wybaczają niemal każdą pomyłkę i nie domagają się królewskiego traktowania. Jeśli zapomnisz ich podlać na czas lub wypielić, najprawdopodobniej nawet się nie obrażą. Szczególnie dobry dla początkujących jest czosnek ozimy. To prawdziwy ogrodniczy lifehack. Robisz sprytny ruch, sadzisz ząbki jesienią, przed zimą, a wiosną, kiedy wszyscy dopiero zaczynają siać, twoje grządki będą już pokryte rześką zielenią. Tobie pozostanie tylko obserwować, jak rośnie i zebrać plony latem. Prawie żadnej pracy, a rezultat gwarantowany. Ale mają też sekretną supermoc. Cebula i czosnek to najlepsi ochroniarze twojego ogrodu. Ich silny aromat odstrasza wiele szkodników, które mogłyby próbować zaszkodzić twoim bardziej delikatnym sąsiadom z grządki, na przykład marchewce czy truskawkom. Sadząc je obok siebie, tworzysz niewidzialną tarczę, która działa przez całą dobę i bez wytchnienia. Zatem to nie tylko jedzenie, to dwa w jednym, pewne plony dla ciebie i pewna ochrona dla całego twojego ogrodu. No i co? Jesteśmy tuż przed podium. Czwarte miejsce zajmuje roślina, którą śmiało można nazwać prawdziwym ogrodem wertykalnym. To fasola szparagowa, zwłaszcza jej pnące odmiany. Co sprawia, że jest tak znakomita? Rozwiązuje główny problem małych działek – brak miejsca. Zamiast rozprzestrzeniać się po ziemi, fasola pnie się w górę. Wystarczy, że dasz jej coś do zaczepienia, siatkę, płot czy szałas z gałęzi, a ona stworzy żywą, zieloną ścianę, która nie tylko zapewni ci obfite plony, ale też pięknie ozdobi twoją działkę. To prawdziwy mistrz plonowania. Jej główna zasada to im więcej zbierasz, tym obficiej owocuje. Zrywasz młode strąki, a roślina od razu wytwarza nowe. Ten zielony konwejer będzie działał dla ciebie przez całe lato, zapewniając świeże warzywa na obiady i do mrożenia na zimę. A pielęgnacja? Jest praktycznie bezobsługowa. Posadź nasionko w ziemi, podlewaj w czasie suszy i to wszystko. Fasola sama o siebie zadba, a nawet poprawi jakość gleby dla przyszłych upraw. To idealny wybór dla tych, którzy chcą uzyskać maksymalny plon z minimalnej powierzchni i przy minimalnym wysiłku. Jesteśmy w czołowej trójce. Brązowy medal i zaszczytne trzecie miejsce na naszej liście zdobywa chrupiący, soczysty i przez wszystkich uwielbiany ogórek. Tak, być może słyszeliście, że ogórki bywają kapryśne, ale w rzeczywistości cała ich kapryśność sprowadza się do jednego prostego i zrozumiałego słowa – woda. Ogórki to prawdziwi wodoluby. Jeśli zapewnicie im regularne i obfite podlewanie, zwłaszcza w upalne dni, odwdzięczą się wam z niewiarygodną hojnością. Wyobraźcie sobie tylko, zaledwie jeden, dwa odpowiednio podlane krzaki są w stanie dosłownie zasypać ogórkami całą rodzinę na całe lato. To nie jest przesada. Będziecie dodawać je do sałatek, jeść prosto z krzaka, kisić, marynować i rozdawać sąsiadom.
Jest jednak jeden ważny sekret, który zamienia dobre zbiory w niemal nieskończone. Ogórki trzeba zbierać bez przerwy. Jak tylko owoc osiągnie odpowiedni rozmiar, zrywajcie go. Nie czekajcie, aż zamieni się w giganta. Dla rośliny to sygnał. Aha, moja misja tworzenia nasion została spełniona, można się zrelaksować. A kiedy zrywacie owoce, niejako go oszukujecie, zmuszając do myślenia, no tak, trzeba pilnie wyprodukować nowe. To niewiarygodnie hojna roślina, która z wdzięcznością odpowiada na najprostszą troskę. I nie ma nic smaczniejszego niż świeży ogórek, dopiero co zerwany z własnej grządki. Srebrny medal i zasłużone drugie miejsce w naszym rankingu zdobywa ziemniak. Być może teraz się zdziwicie. Ziemniaki? Ależ to całe pola, traktory i ciężka praca? Pomyślicie. Ale odrzućmy te stereotypy. Uprawa ziemniaków na własnej niewielkiej działkowej grządce to tak naprawdę fascynujący i co najważniejsze bardzo prosty proces. Tutaj nie potrzebujesz jubilerskiej precyzji, jak przy drobnych nasionach. Po prostu bierzesz bulwę, możesz nawet kiełkującą i zakopujesz ją w ziemi. I to wszystko. Główna praca wykonana. Pielęgnacja ziemniaków sprowadza się zaledwie do kilku kluczowych czynności. Pierwsza to pielenie, żeby chwasty nie zabierały im sił, a druga, najważniejsza i wręcz medytacyjna czynność – obsypywanie. Kiedy krzewy podrosną, po prostu zagrabiasz na nie ziemię z boków. Pomaga to w tworzeniu się nowych bulw i chroni je przed światłem słonecznym, ale najbardziej magiczny moment nadchodzi jesienią. Wykopywanie własnych plonów to prawdziwy quest, poszukiwanie skarbów. Wkładasz widły w ziemię, przewracasz bryłę i oto one, czyste, jędrne ziemniaki. To uczucie nieporównywalne z niczym. Nie tylko wyhodowałeś jedzenie, zapewniłeś sobie druga, drugi chleb na długi czas. To niezawodność, prostota i gwarantowany, wymierny rezultat, który dodaje sił i pewności każdemu działkowiczowi. I oto jest nasz niekwestionowany mistrz. Złoty medal i tytuł najprostszego warzywa do uprawy na działce bezapelacyjnie trafia do cukinii. Chcesz mieć stuprocentową gwarancję plonu? Po prostu posadź cukinię. To nawet nie jest roślina, to prawdziwa maszyna do produkcji jedzenia, której do działania potrzeba tylko jednego, żebyś jej nie przeszkadzał w rośnięciu. Serio, posadź jedno nasionko w ziemi, podlewaj od czasu do czasu i to tyle. Twoja misja wykonana. Rośnie w zastraszającym tempie, nie choruje, a co najważniejsze, jest jej absolutnie wszystko jedno, czy jesteś doświadczonym ogrodnikiem, czy trzymasz łopatę w rękach pierwszy raz w życiu. Ona po prostu będzie rosła i wydawała owoce. Ale ta fenomenalna prostota ma też drugą, bardzo zabawną stronę. Główne wyzwanie związane z cukinią to wcale nie jej wyhodowanie. Prawdziwym wyzwaniem jest przeżyć najazd cukinii. Najpierw cieszysz się z pierwszego ładnego owocu, potem robisz z niej placki. Za tydzień pasztet z cukinii. A jeszcze tydzień później zaczynasz zadawać sobie to główne działkowe pytanie. Gdzie ja to mam pomieścić? Albo jeszcze lepiej Komu to wepchnąć? Zaczniesz rozdawać je wszystkim, których znasz, a nawet tym, których nie znasz. Cukinia to zatem twój bilet do świata obfitych zbiorów. Tylko bądź gotów, bo chciałeś gwarancji? Dostaniesz je. I to o wiele więcej niż prosiłeś. Oto i on, nasz mistrz. Pierwsze miejsce i tytuł najłatwiejszego warzywa do uprawy na działce zdobywa cukinia. To roślina, która jest prawdziwym potworem produktywności. Potrzebuje tylko słońca, wody i odrobiny miejsca. Rośnie tak szybko i plonuje tak obficie, że zapomnicie o wszelkich niepowodzeniach. Ale właśnie tutaj kryje się pewien haczyk. Prawdziwym wyzwaniem z cukinią nie jest jej wyhodowanie. Prawdziwym problemem jest wymyślenie, co zrobić z tym nieskończonym urodzajem. Na początku cieszycie się z pierwszego owocu, potem robicie placki, potem kawior z cukinii, następnie zaczynacie wyszukiwać w Google sto jeden przepisów z cukinii. Apogeum następuje, gdy próbujecie podstępnie zostawić torbę z cukiniami na progu sąsiadów. Tak więc jej łatwość w uprawie to jednocześnie błogosławieństwo i zabawne przekleństwo. Zatem oto dziesięć warzyw, które sprawią, że wasze ogrodnicze doświadczenia będą lekkie i przyjemne. Rozpoczęcie od nich to gwarancja obfitych plonów i czerpania radości z całego procesu. Dziękujemy, że obejrzeliście to wideo do końca. Jeśli było dla Was pomocne, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A teraz pytanie do Was. Jakie warzywo uważacie za najprostsze w uprawie na działce? A może macie swoją zabawną historię o walce z cukiniowym urodzajem? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach.